Chodź tutaj, bo Wojtek coś mówi. Proszę zapytać się.
Narkomana?
Wojtek ma do ciebie pytanie. To nie jest ustawiane, żeby nie było.
Ciasto. Narkomania.
Proszę, nie mów narkomanie, ja chcę ci zadać pytanie. Jedne, jedyne.
Narkomanie. No.
Słucham narkomania. O widzisz, pies nawet czeka.
Bo lubi mnie ten Paweł z Warszawy nęka mnie i ciebie.
Cicho!
To jest prawda czy fałsz?
E, dla...
Pytanie, nie musisz tylko... So...
E, prawda.
O, to do... Dziękuję.
A, a ty też mnie nękasz.
Ja nie nękam.
Narkomanie.
<laughs>
Tylko ja widzę.
No.
O, Krzysztof.
A ja tutaj siedzę nieraz na fotelu.
Garnitur.
Ja będę prezydentem.
A po... Na tym fotelu siedzisz?
Nieraz tak.
No nie, jak trzeba, to trzeba. Odpocząć od tego wszystkiego. No.
No właśnie.
Raptownie wchodzi policja. Cywilniaki taki, wiesz. Panie Krzysztofie, pan nie jedzie do tego z nami.
Ale znają mnie.
A Krzysiek od razu do mnie, kurwa, tak o, w ramię. Nie pozwól! Nie pozwól! Nie!
Nie, o, o tutaj mnie jak płakał.
No, a ja mówię, Krzysiek, wszystko będzie dobrze. I oni, super policjanci, naprawdę. Fajni ludzie byli, na, naprawdę.
A.
I ta kobietka fajna.
O, o dobrze kopnąłeś.
Krzysiek, było tak. Weszli tutaj policjanci, powiedzieli, pan jedzie z nami. Tak było?
Zatrzymujemy pana.
I on się przestraszył i do mnie tak o, o jak kurwa się przytulił. Tak się przytulił, no. Tak się przytulił, no naprawdę. I mówi do mnie, on jedzie ze mną. I ja mówię, oni, a wiesz, oni mówią, że nie może. Będę jechał z tym, z, z Wojtkiem za wami. No i tak pojechaliśmy. Najpierw do banku i potem do Krzyśka.
Ej ty.
I zajechaliśmy dwunasta piętnaście do Choroszczy. Tak, Krzysiek, było?
Tak.
Kupiliśmy
On się patrzy.
Kebab. Nie, nie ma.
po kebabie. I w Choroszczy, tak. My już Krzyśka zawieźli, my, ja mówię, na oddział, tak, nie zatrzymali.
Na oddział.
Dziękuję, że zawiozłeś mnie do banku, musiałem rozliczyć się.
Tak, ale wiesz, zaraz ludzie powiedzą do jakiego banku, że po ten.
A za... Nie. Na pewno tego nie było.
Nie, ja tam nie wożę Wojtka. I pojechaliśmy do Choroszczy, po, po Krzyśka.
I za to? Od razu.
Poszli dwa druidy. <laughs> A ja ich lubię, kurwa. Nie wiem jak ty, ale lubisz ich?
Na niego pycha to.
Bramę strzeliłem.
Ja ich tam lubię.
Bramę strzeliłem.
Aron.
Z wolnego. Z wolnego wolnęłem. Z wolnego.